Dobry wieczór. Dobry wieczór. Dobry wieczór. Witamy w Rozalinie. Bardzo się cieszę, że panie dotarły. Zapraszam.
Dziękujemy. Wstanę chętnie. Przepraszam bardzo. Jestem Mariola Wałek. Staram się być kulturalną osobą, więc zapraszam wszystkich na kolację. I myślę, że każdym będzie smakowała.
Aha.
Dziękuję bardzo.
A gdzie wybieramy się na tę kolację i kiedy?
Na kolację wybieramy się do Rozalina. Mamy piękną zastawę tutaj zrobioną. Piękne kieliszki.
Czy pani mówi o tej kolacji?
Mówię o tej kolacji, tak.
Ale to jest kolacja, na którą my zapraszamy.
Czyli ja nie zapraszam. Okej, czyli panie zapraszają na kolację. Ogólnie mam nadzieję, że będzie smacznie.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Zrobiłam przemówienie, jak na prawdziwą mentorkę przystało. Smacznego. I zaczęliśmy kolację.
Dziękuję.
O stara, to się rusza.
Co się rusza? Nie, masakra. Co to kurwa jest?
A ja powiem Państwu, że szparagów nigdy nie jadłam, nie miałam ochoty spróbować. Także myślę, że odważę się oczywiście, zawsze jestem odważna na nowe smaki.
Odważysz się? A czy jest coś, co się boicie zjeść?
Ja ogólnie nie boję się niczego zjeść, ale nie mam na przykład dobrych wspomnień odnośnie sushi.
A co myślisz, Mariola, o rewolucji w cyfryzacji?
No chyba myślę, że moim zdaniem jest bardzo w porządku. Jednak 5G?
A o 5G?
No to jest na dwa razy taka opcja.
Okej. A myślisz, że to będzie miało duży wpływ na suszę w tym roku?
Czy na suszę będzie miało wpływ? Myślę, że nie, no bo to jest jednak elektromagnetyka, tak?